Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj premiera zdrapki Różowy Diament. I co? Szukamy liczb oczywiście. Wygrana i znajdź. Kurczę, co to jest? Muszę zobaczyć w kamerze, bo trochę powiększę. Nie wiem, czy to jest ten diament, czy to jest drabinka. Kit wie. Ważne, że jakiś symbol. Jak się pojawi, to będzie wiadomo, co to jest. Wygrane osiem, dziewięć, dziesięć stopni wygranych, pięć, dziesięć, piętnaście. Taki był program. dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście, czterysta, siedem tysięcy i dwieście. No i co? Zakupiłem sobie cztery sztuki na tę premierę z numerami osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden i dwa. To są moje numery, czyli zaczniemy dwa, osiem, dwadzieścia jeden i trzydzieści jeden. Do tego świąteczny kalendarz z numerem dwudziestym piątym, czyli ostatni. Szukamy gwiazdki. I czas na milion. Rzadko się pojawia u mnie zdrapka za dwadzieścia złotych, no ale sobie zabrałem też ostatnią z, z paczki piętnastą. No zobaczymy, co tu się wydarzy. Wkład trzydzieści, pięćdziesiąt złotych. Uff, czyli lecimy z tym koksem. No, tu sobie zdrapeczkę położymy z numerem drugim. O, różowy diament i szukamy tej, nie wiem, drabinki czy tam czegoś. Okaże się, może będzie. A jak nie będzie, no to może gdzieś tam zobaczę, co to jest na innych kanałach. Bo nie mam pojęcia, czy to jest drabinka, czy to jest ten diament różowy, czy co to jest. Tak wygląda jakaś dziwnie. trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, same trzydziestki i pięćdziesiąt cztery. No to lecimy. osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, trzydzieści sześć, nie ma. trzydzieści, no nie ma. trzydzieści jeden też nie ma. czterdzieści pięć, trzynaście, dwadzieścia cztery i dziewiętnaście. Czyli co? Można powiedzieć, że pstro. Z numerem dwa przegrana. To z numerem ósmym.
Szukamy dalej. dwadzieścia cztery, siedemnaście, czterdzieści sześć i jedenaście. Dobra, jedenastka jest. Może będzie. A może nie będzie. trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, czternaście, trzydzieści pięć i, i co? I pstro ponowne. T M Y. Dobra, druga nas przegrana. Czy coś trafimy w tej nowej? Obawiam się, że może być trudno. dwanaście, trzydzieści cztery, czternaście i trzydzieści siedem. No to lecimy. Numer dwadzieścia jeden. A mamy? Mamy wygraną trzydzieści cztery. Dobrze się zaczyna. Może cała tablica by mogła być. czterdzieści osiem. No nie ma. Tablicy nie będzie. czterdzieści trzy, czternaście jest druga wygrana. trzydzieści siedem jest trzecia wygrana. dwadzieścia, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery jest czwarta i trzydzieści cztery piąta. pięć razy pięć, dwadzieścia pięć. Czy jest takie coś? Jest. Czyli będzie dwadzieścia pięć złotych, podejrzewam. Czyli tak, pięć. Co my tu mamy? czterdzieści osiem, czterdzieści trzy, czternaście, dziesięć, trzydzieści siedem, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć złotych, tak. No to hmm, już mam pięć na plusie, nie? T, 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 T. T, T, T to jest T, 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 T. To jest dwadzieścia pięć złotych. Jest, jest. Czyli mamy dwadzieścia pięć złotych w numerze dwudziestym pierwszym. Czyli odrobiły straty. Mamy pięć na plusie. Chyba że jeszcze tu coś padnie. Numer trzydziesty pierwszy. dwadzieścia siedem, czternaście, pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt siedem. No to lecimy. Czy coś będzie dołożone, czy nie? trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt cztery. Tu jest jedenastka. O, jest. I co to jest? Diament. To jednak jest diament, nie drabinka. No taki zrobili. Aha, no. Ale jest diament, pojawił się. Czyli jest dobrze. dwadzieścia cztery, szesnaście, trzydzieści osiem i dwanaście. A pod diamentem piątelek? Piątelek. No dobra. M M. M M to jest pięć złotych. M M M. Czyli podsumowując naszą premierkę, na dwadzieścia wydane mamy trzydzieści zdobyte, czyli dziesięć na plusie. Wygrały numery dwadzieścia jeden i trzydzieści jeden. I tak po jedynce jadą. To jeszcze jedenastka, jedynka, czterdzieści jeden, może hmm, tym tropem iść. No dobrze, czyli tu mamy dwadzieścia pięć złotych w numerze dwudziestym pierwszym i pięć złotych diament się pojawił w trzydziestym pierwszym, pięć zeta. Poza diamenta kwota, dobra. Czyli mamy wygrane trzy dyszki na razie. To jeszcze dwie. Jeszcze by się przydały dwie dyszki. Właśnie na zwrot, chociaż czas na milion i by było fajnie. A i jeszcze jak gwiazdka wypadła, to już całkiem. No to lecimy. Czy mamy gwiazdkę? Ostatnia zdrapka z paczki. Na razie dzwonki, aniołki, kule śnieżne, pierniki i te inne. Kożuchy, stroiki, sanie, lizak, bana, szapka. Hmm. Jeszcze tak zimno nie jest. Skrzat, renifer, czy tam coś, kartka, sople. Kurczę, no, co tu mi tu? I tej gwiazdki chyba nie będzie. Psia krew. I co? Na razie nie ma. Choinka, skarpeta, bębenek i niestety pustak będzie. A tu co? Łeb Mikołaja. Jak to mówi nasza Magda z kanału Alicja w Krainie Zakupów. <clears throat> Łeb Mikołaja. Mi tak mówiła, że mam szukać, a nie tam głowę Mikołaja. No to łeb szukamy. A tu szukamy tysiące. No, to już nic tu nie będzie chyba. Tysiąc, tysiąc, dawać tysiąc. Ale bym się zdziwił, nie? A tak jest co? dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy i, i po ptasznikach. No niestety przegrana. No to czas na milion. I szukamy co? Plecaka, worka dwa razy mnoży i sejfu razy pięć mnoży. Dobra, to szukamy tego sejfu. Żeby nie przedłużając, yy, mamy co? Winogrono, awokado, kluczyk, kłódkę akurat, klucz do kłódki pasuje. Kwiatek, korona, zegar, Hmm. Perła. Klips. A my nie szukamy klipsu czasami? Bo właśnie nie wiem. Może to jest klips? Chyba tak. No to jest wygrana. Klips. Mamy wygraną. Tak mi się wydaje. Byle to nie był plecak. Bo nie wiem, nie drapię tych zdrapek i takie, ale jest podobne, więc chyba jest wygrana. No to już by było na zero drapanie dzisiaj. Fajnie. Ale to się jeszcze okaże. Zaraz sprawdzę, czy będzie kontrolne. I koniec. Czyli mamy ten klips chyba. No to jedziemy. dwadzieścia, dwadzieścia, czyli mamy na zero dzisiaj chyba. Zaraz zobaczymy kontrolne. Nie tu. Gdzie są te kontrolne? B, B, B. Tak. B, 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 czyli mamy klips to jest, no. Czyli dwie dyszki mam. Worka nie było, sejfu nie było. Czyli dwie dyszki. Czas na milion dało dwie dwadzieścia. Premiera Różowy Diament dała trzydzieści. Także mamy pięćdziesiąt złotych. No i git. Kalendarz się nie spisał, dwie się te nie spisały, czyli dwadzieścia, ale trzydzieści. Dobrze. dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt wkład, pięćdziesiąt odzyskane, czyli dzisiaj na zero. No i bardzo dobrze, tak można drapać. Super. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. Bardzo za to dziękuję, bo rośnie trochę tamte wyświetlenia, jakoś tam idą. Trochę gorzej z subskrypcjami. Cały czas czekam na te trzy tysiące, już ohoho. I tak znikają, po, i dają, znikają. Są, nie ma. I tak się cofam w tą, w tą, w tą. No ale to jest normalne. Ja tam nikogo nie zmuszam. Kto chce, to da. Kto nie chce, to nie. Wiadomo, nie, nie każdemu się podoba. Nie każdemu się musi to podobać. Każdy wie, co robić. Dobra, także dzisiaj mamy, tutaj mamy dwadzieścia pięć złotych w numerze dwadzieścia jeden i pięć złotych mamy diamencik w trzydziestym pierwszym. No a czas na milion oddał dwadzieścia, był klips i razem mamy pięćdziesiąt. Ok, dobra. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia, do następnego. Cześć.